To było tak, jakby słowa wciąż były w moich myślach. Światło powiedziało mi: Grzegorz, pamiętaj, że wszystko, co istnieje na tej planecie, to tylko iluzja, nie jest prawdziwe. Prawdziwa rzeczywistość znajduje się tam, w świetle. Bycie na tej ziemi to jak uczestnictwo w wielkim przedstawieniu teatralnym z ośmiu miliardami aktorów, każdy z własną rolą. Ale Grzegorz, to nie jest prawda. Jest te słowa odbijały się w mojej duszy, przynosząc nową wizję wszystkiego, w co wierzyłem. Kilka dni przed ukończeniem liceum moi przyjaciele i ja postanowiliśmy pojechać nad jezioro tuż pod Detroit. To był idealny, słoneczny dzień z delikatnym wiatrem. Wydawało się to świetnym pomysłem. Byliśmy podekscytowani, śmiejąc się i ciesząc każdą chwilą. Gdy płynąłem w stronę platformy, na której byli moi przyjaciele, nagły i obrzydliwy dyskomfort mnie uderzył. Silne skurcze sparaliżowały moje nogi, nie pozwalając mi się ruszyć. Panika zaczęła mną owładnąć, gdy zdałem sobie sprawę, że już nie mogę utrzymać się na powierzchni. Po raz pierwszy zatonąłem, ale walczyłem ze wszystkich sił, by wydostać się na powierzchnię. Kiedy w końcu mi się to udało, spojrzałem w kierunku platformy, desperacko próbując zwrócić uwagę moich przyjaciół. Dawałem im znaki, ale ku mojemu wielkiemu rozczarowaniu tylko się uśmiechnęli i pomachali, myśląc, że żartuję. Desperacja ogarnęła mnie, gdy zrozumiałem, że nie będę w stanie dłużej unosić się na powierzchni. Moje siły malały, a zanim zdążyłem coś zrobić, znów zacząłem tonąć. Tym razem już nie wypłynąłem. Gdy opadałem, poczułem, jak woda wokół mnie staje się coraz zimniejsza. Był czerwiec, ale jeziora w Michigan są w tym porze roku lodowate. Moje ciało drżało w sposób niekontrolowany, gdy schodziłem coraz głębiej. W pewnym momencie poczułem coś dziwnego dotykającego moich stóp. Były to rośliny wodne, które wyglądały jak... Czułem się owinięty, gdy wciąż opadałem. Ciemność się nasilała i wkrótce nie mogłem już niczego zobaczyć. Nie wiedziałem, czy mam zamknięte oczy, czy otoczenie jest naprawdę tak ciemne. W końcu dotarłem na dno jeziora. Moje ciało przestało opadać i w jakiś sposób znalazłem się w pozycji siedzącej. Moje myśli były mieszanką desperacji i akceptacji. Może teraz mogę coś zrobić, pomyślałem. Właśnie w tym momencie wydarzyło się coś, coś, co na zawsze miało zmienić moje życie. Coś, czego ludzkie słowa nigdy nie będą w stanie dokładnie opisać. Gdy pomyślałem o słowie puścić, wszystko się zmieniło.
To było tak, jakbym został odłączony od wszystkich łańcuchów strachu i bólu, które dotykały moje fizyczne ciało. Wyszedłem poza siebie. Spojrzałem w dół i zobaczyłem moje ciało, nieruchome, nadal uwięzione na dnie jeziora. Scena była surrealistyczna, niemal jakbym oglądał film, ale wiedziałem, że to jest prawdziwe. Było to tak, jakbym był w dwóch miejscach jednocześnie, ale bez żadnych oznak paniki. Przeciwnie, czułem niewytłumaczalny spokój. Tunel przede mną wydawał się nieskończony, ale głęboko przyjazny. Światło na końcu nie było zwykłym światłem. Nie tylko oświetlało, ale także przekazywało ciepło, miłość i poczucie przynależności. Było to najjaśniejsze, co mogłem sobie wyobrazić, jakby tysiąc słońc połączyło się w jednym punkcie. Dziwnie jednak to światło nie oślepiało mnie i nie było niewygodne, było intensywne, a jednocześnie niesamowicie delikatne, prawie jak uścisk, który nie chciałbyś, żeby się skończył. A potem nagle byłem przyciągany do tego światła. Nie był to gwałtowny ruch, ale łagodna i nieodparta siła, która przyciągała mnie do wnętrza tunelu. Przemieszczając się, czułem lekki powiew muskający moją twarz, coś tak uspokajającego, że zdawało się, że zmywa wszystkie troski, które mogłem jeszcze mieć. To było tak, jakby każda sekunda spędzona tam leczyła część mnie, o której nawet nie wiedziałem, że jest zraniona. W miarę jak się poruszałem, zrozumiałem, że pojęcie czasu całkowicie zniknęło. Nie było ani przeszłości, ani przyszłości, tylko ta wieczna chwila. Ponownie spojrzałem na tunel w kierunku światła, które zdawało się mnie wzywać i ogarnęło mnie uczucie absolutnej akceptacji. Przy każdym kroku, a może nie do końca kroku, ponieważ unosiłem się, czułem się coraz bliżej czegoś o wiele większego ode mnie. To było tak, jakbym wracał do miejsca, do którego zawsze należałem, ale które zapomniałem do tego momentu. Gdy w końcu przeszedłem przez ten tunel, wszystko znowu się zmieniło. W tej chwili fala miłości i poczucia przynależności była tak intensywna, że wydawało się, że wypełnia każdą część mojego istnienia. Nie było żadnego osądu, tylko akceptacja. Światło przede mną promieniowało czymś więcej niż tylko ciepłem czy blaskiem. To była czysta i bezwarunkowa miłość. Miłość, o której nigdy nie pomyślałem, że może istnieć w pełni.
Patrząc dokładniej, zrozumiałem, że te miliardy innych świateł nie były oddzielne od wielkiego światła, były jego częścią, jak iskry doskonałości. Każde z tych świateł zdawało się znać mnie intymnie, jakbyśmy dzielili wieczną historię. Miałem wrażenie, że wszystkie kawałki układanki mojego życia, żyć, które przeżyłem, a nawet całego istnienia, w końcu się złożyły. Nic nie było przesunięte, wszystko miało sens, podczas gdy światło mówiło do mnie. Nie było to poprzez zwykłe słowa, to było tak, jakby zrozumienie działo się we mnie bez potrzeby dźwięku czy języka. Kiedy powiedziało: Grzegorz, nie bój się. Strach, który we mnie pozostał, od razu wyparował, jak cień pochłonięty przez światło słońca. Grzegorz, kocham cię. Kontynuowało, mówiąc, że w tej chwili zrozumiałem, że nigdy naprawdę nie pojąłem znaczenia prawdziwej miłości aż do tego momentu, a potem słowa kochamy cię, Grzegorz, rozbrzmiały przez wieczność. Nie chodziło tylko o słowa, ale o prawdę, która wypełniła każde włókno mojego istnienia. Głosy innych dusz połączyły się w niewyrażalnej harmonii, jakby sam wszechświat śpiewał melodię powitania. Stanąłem przed najwyższym światłem, które zdawało się uśmiechać nie z twarzy, ale z energii, która emanowała czystą radością i wdzięcznością za moją obecność w tym momencie. Nie było barier, nie było wątpliwości ani cierpienia. To było szczyt pokoju i pełni. Potem światło przekazało mi coś, co będzie brzmiało we mnie na zawsze. Jesteś tutaj, aby pamiętać. Pamiętaj, kim jesteś, skąd pochodzisz i miłość, która zawsze będzie częścią ciebie. Ale Grzegorz, to jeszcze nie twój czas. Te słowa były wypowiedziane z taką delikatnością, że przez chwilę poczułem mieszankę smutku i akceptacji. Nie chciałem odchodzić z tego miejsca, ale wiedziałem, że to konieczne. Nagle zobaczyłem się delikatnie oddalający od tego światła, podczas gdy jego obecność pozostawała ze mną jako trwały znak w mojej duszy. Miałem wrażenie, że wracam przez ten sam tunel, ale tym razem z nową świadomością, nowym zrozumieniem i w mgnieniu oka znalazłem się z powrotem w swoim ciele, leżąc na dnie jeziora.
Światło pokazało mi, że przez moje niezliczone doświadczenia na ziemi tak bardzo przejmowałem się sprawami, które w wielkim schemacie wszechświata nie miały żadnego znaczenia. To było jak oglądanie komedii, w której byłem głównym bohaterem, biorącym wszystko zbyt poważnie, zapominającym o śmiechu, miłości i po prostu byciu. Kiedy zostałem wchłonięty przez światło, doświadczyłem czegoś, co przekracza wszelkie ziemskie opisy. Byłem z nim zjednoczony, ale jednocześnie pozostawałem sobą. Nie było żadnej separacji, a to poczucie jedności było czystą ekstazą. Wyobraźcie sobie bycie częścią czegoś nieskończonego i doskonałego, gdzie wiecie, że jesteście kochani bezwarunkowo, bez bólu, wątpliwości czy lęków. Bycie otoczonym światłem było jak powrót do domu, nie tylko w miejscu, ale w poczuciu całkowitego przynależności. Byłem światłem, a światło było mną, nierozłączne i wieczne, a potem w środku tej boskiej jedności światło zapytało mnie, czy mam jakieś pytania, ale jak mogłem? W tym stanie wiedziałem wszystko. Wszystkie odpowiedzi były tam, jakby wiedza o całym wszechświecie była wyryta w moim istnieniu. To był stan świadomości tak kompletny, że wydawało mi się, że rozszerzam się poza cokolwiek, co mogłem sobie wyobrazić. Światło ujawniło mi, że czas, jak go znamy, jest jedynie konstrukcją i że w tej przestrzeni, poza czasem, każdy moment wydawał się zawierać wieczność. Kiedy podróżowaliśmy razem, to było jakbyśmy przechodzili przez wymiary, wszechświaty i rzeczywistości, których nie potrafiłbym opisać słowami. Widziałem i czułem rzeczy, które nie mogą być wyjaśnione. To było tak, jakby światło pokazywało mi wielkość wszystkiego, co istnieje i głęboko wiedziałem, że wszystko ma swój sens, nawet rzeczy, które uważałem za błędy czy cierpienia. Podczas gdy to wszystko się działo, na ziemi minęło tylko dziesięć lub piętnaście minut. Moje fizyczne ciało, tam na dnie jeziora, zostało odnalezione i uratowane, ale w tamtej chwili o tym nie wiedziałem. Byłem całkowicie pochłonięty doświadczeniem ze światłem, śmiejąc się z powagi, z jaką podchodziłem do życia. Światło pokazało mi, jak często komplikujemy rzeczy, podczas gdy prawdziwe piękno tkwi w prostocie.
W tamtym momencie zrozumiałem, jak bardzo to doświadczenie mnie zmieniło, choć wiedziałem, że będę musiał wrócić do ciała i do życia na ziemi. Coś wewnątrz mnie na zawsze się zmieniło. Wiedziałem, że już nigdy nie zobaczę świata tymi samymi oczami, a to, co wydawało się krótkim momentem w tym miejscu światła, w rzeczywistości było wiecznością, którą zawsze będę ze sobą nosić. Jak mogłem opisać coś tak ogromnego, tak dalece wykraczającego poza to, co ktokolwiek mógłby zrozumieć? Byłem tam, leżąc na piasku, otoczony przez przyjaciół, podczas gdy mój umysł wciąż był uwięziony w tym wspaniałym miejscu, w tym domu, z którego nie chciałem się oddalać. Kontrast między tym, co przeżyłem, a otaczającą mnie rzeczywistością był przytłaczający. Płakałem nie z bólu fizycznego, ale z tęsknoty, intensywnego pragnienia czegoś, co wiedziałem głęboko w sobie, było moim prawdziwym domem. Gdy zapytano mnie, dlaczego płaczę, zrozumiałem, że nie mogę ujawnić prawdy. Jak mogłem wytłumaczyć komuś, że zostałem wessany w światło, że zrozumiałem wszystko o istnieniu i doświadczyłem najbardziej czystej i bezwarunkowej miłości, jaką można sobie wyobrazić? Nikt nigdy by tego nie zrozumiał, a ja nie byłem gotowy, by być uznawanym za szaleńca lub kłamcę, więc skłamałem. Nic nie pamiętam, powiedziałem. To było prostsze, mniej bolesne. Ale w środku pamiętałem każdy pojedynczy szczegół tego doświadczenia, jakby zdarzyło się to dopiero co. Nikt nie wiedział, że choć moje ciało było tam, moja dusza wciąż przetwarzała to, co się wydarzyło. Czułem się rozdarty, jakbym częścią siebie wciąż był ze światłem, podczas gdy druga walczyła, by dostosować się do fizycznej rzeczywistości. Światło pokazało mi, że życie na ziemi to okazja do doświadczenia, odczuwania i uczenia się, ale w tamtym momencie pragnąłem tylko powrócić do tego miejsca nieskończonego spokoju. Patrzyłem na moich przyjaciół tak szczęśliwych, że widzą mnie żywego i byłem im wdzięczny, ale jednocześnie odczuwałem głęboki smutek. Wiedziałem, że moje życie nigdy nie będzie już takie same. Światło całkowicie zmieniło moją wizję świata, mój sposób myślenia, nawet to, co uważałem za ważne. Jednak byłem świadomy, że przede mną długa droga, żeby w pełni zrozumieć, dlaczego zostałem odesłany.
Od tamtego dnia skrywałem to przeżycie jak cenny sekret, który niewielu może naprawdę zrozumieć. Mimo wszystko obiecałem sobie, że pewnego dnia podzielę się tą historią. Nie dlatego, że ludzie powinni mi wierzyć, ale ponieważ czułem, że w tym doświadczeniu jest coś, co może pomóc innym zobaczyć życie w inny sposób. W końcu światło ujawniło mi, że na końcu wszystko sprowadza się do miłości i to jest to, co tak naprawdę ma znaczenie tutaj na ziemi. Wszystko jest jak scena, na której miliardy aktorów odgrywają swoje role, ale nic z tego nie jest prawdziwą rzeczywistością. Ta wiadomość pozostała we mnie jako coś tak jasnego i prawdziwego, że mimo upływu lat nigdy nie zgasła. Jednak powrót do życia fizycznego był głębokim zaskoczeniem. Dorastałem w katolickiej rodzinie, co tydzień chodziłem na mszę i bardzo angażowałem się w wiarę. Spowiadałem się z grzechów i przestrzegałem praktyk religijnych. Mocno wierzyłem w to, czego mnie nauczono, ale to, czego doświadczyłem w świetle, nie miało nic wspólnego z tym, co znałem, ani z doktrynami, które mi przekazano. To było coś znacznie większego, głębszego i całkowicie innego. Wiedziałem, że staję w obliczu czegoś, co przekracza jakikolwiek system religijny lub nauki przyswojone na ziemi. Po powrocie starałem się wrócić do swojego życia, ale wydawało się, jakby dwie części mnie współistniały. Jedna, która wiedziała, że musi dostosować się i zmierzyć z codziennymi obowiązkami, i druga, która pragnęła tylko wrócić do światła. Znowu śniłem o świetle prawie każdej nocy, a kiedy się budziłem, czułem się. Teraz, sześćdziesiąt pięć lat po tamtym doświadczeniu, to przeżycie żyje we mnie, jakby wydarzyło się wczoraj. Nie ma dnia, żebym nie przypominał sobie światła, tego, co mi ujawniło i emocji, które poczułem. Pozostaje moim przewodnikiem, moim stałym wezwaniem do życia z miłością, lekkością i intencją. I być może to jest najważniejsze przesłanie ze wszystkich. Nie martwcie się zbytnio tym, co wydaje się ważne tutaj. Żyjcie, kochajcie i cieszcie się doświadczeniem, ponieważ prawdziwa rzeczywistość wykracza poza to w świetle, które na nas czeka.
Gdzie wszystko nabiera sensu i gdzie istnieje prawdziwa rzeczywistość. Na tej ziemi nie robimy nic innego, jak tylko gramy w wielkim teatrze. Każdy z nas odgrywa swoją rolę wśród miliardów innych aktorów, ale to nie oddaje autentycznej istoty tego, kim jesteśmy. Prawdziwa rzeczywistość leży dalej, w świetle. Jako osoba, która czuje się obca w miejscu, które nie jest jej własnością, mogę zapewnić, że moje doświadczenie było najważniejsze w moim życiu. Umierać, ale jednocześnie odczuwać, że śmierć nie jest końcem, a jedynie przejściem. Wejście w światło było jak powrót do domu, do źródła wszystkiego, w miejsce, do którego naprawdę należymy. Jednak powrót na ziemię był pełen wyzwań. Przez wszystkie te lata zmagań, refleksji i prób zrozumienia tego, co przeżyłem, jedna rzecz nigdy się nie zmieniła. W sercu tego, kim jestem, w najgłębszej części mojego umysłu i pamięci, jest doświadczenie, które miałem w tym świetle. Uformowało to to, kim jestem dzisiaj, nawet gdy świat wokół mnie wydawał się nie rozumieć lub akceptować tę prawdę. Moje doświadczenie bliskiej śmierci nie było tylko wydarzeniem, ale punktem zwrotnym w moim istnieniu, chwilą, która ujawniła, co tak naprawdę ma znaczenie i która dała mi nową perspektywę na życie, śmierć i wszystko, co znajduje się pomiędzy. Jestem wdzięczny, że mogłem to wszystko przeżyć, nawet jeśli teraz, sześćdziesiąt pięć lat po tym doświadczeniu, żyje we mnie, jakby zdarzyło się to wczoraj. Nie ma dnia, w którym nie przypominałbym sobie światła, słów, które mi powiedziano oraz emocji, które czułem. To stanowi mój drogowskaz, stałe przypomnienie, że życie ma być przeżywane z miłością, lekkością i intencją. Może to jest najważniejsza wiadomość z wszystkich. Nie martwcie się zbytnio tym, co wydaje się istotne tutaj. Żyjcie, kochajcie i cieszcie się doświadczeniem, ponieważ prawdziwa rzeczywistość jest poza tym wszystkim, w świetle, które na nas czeka, gdzie wszystko nabiera sensu i gdzie istnieje autentyczna rzeczywistość. Na ziemi nie robimy nic innego, jak tylko gramy w wielkim teatrze, gdzie każdy odgrywa swoją rolę wśród miliardów innych aktorów, ale to nie jest autentyczna esencja tego, kim jesteśmy. Prawdziwa rzeczywistość leży dalej, w świetle. Jako osoba, która czuje się obca w ziemi, która nie jest jej, mogę zapewnić, że moje doświadczenie było najważniejsze w moim życiu.
Umrzeć, ale odczuwać, że śmierć to nie koniec, lecz tylko przejście. Wejście do światła było jak powrót do domu, do źródła wszystkiego, w miejsce, do którego naprawdę należymy. Jednak powrót na ziemię był podróżą pełną wyzwań. Przez te wszystkie lata zmagań, refleksji i prób zrozumienia tego, czego doświadczyłem, jedna rzecz pozostała niezmienna w głębi mnie. W moim najgłębszym bycie, w moim umyśle i w mojej pamięci znajduje się doświadczenie, które miałem w tym świetle. Ukształtowało to, kim jestem dzisiaj. Nawet gdy świat wokół mnie wydawał się nie rozumieć ani akceptować tej prawdy, moje doświadczenie bliskiej śmierci było nie tylko wydarzeniem. To był punkt zwrotny w moim istnieniu, moment, który pokazał mi, co naprawdę się liczy i dał mi nową perspektywę na życie, śmierć i wszystko, co pomiędzy. Jestem wdzięczny, że to przeżyłem, chociaż adaptacja do fizycznej egzystencji była skomplikowana. Dziękuję, że poświęciliście czas na wysłuchanie mojej opowieści i przede wszystkim, że jesteście otwarci na refleksję nad tym, co wykracza poza naszą percepcję rzeczywistości. Moje doświadczenie w świetle ujawniło mi inny wymiar tego, co znamy tutaj na Ziemi. To jak bycie w ogromnym teatrze, gdzie miliardy osób odgrywają swoje role, ale to nie odzwierciedla prawdziwej rzeczywistości. Autentyczna istota znajduje się w świetle, miejscu, gdzie wszystko ma sens, gdzie jesteśmy otoczeni bezwarunkową miłością, a prawdziwe istnienie odbywa się. To doświadczenie umierania, dostępu do światła, a następnie powrotu było najważniejszym wydarzeniem w moim życiu. Nie ma śmierci, jest tylko przejście do czegoś znacznie większego. Nawet po dziesięcioleciach zmagań i medytacji, moje doświadczenie bliskiej śmierci pozostaje żywe we mnie. Jest zintegrowane z moją esencją, kształtując moją wizję tego, co naprawdę się liczy. Przeżycie tego doświadczenia nie było łatwe, szczególnie po powrocie na ziemię i szukaniu sensu w świecie, który wydaje się tak odległy od rzeczywistości, jakiej doświadczyłem. Niemniej jednak, mimo wszystkich tych trudności, to doświadczenie nauczyło mnie, co naprawdę oznacza istnieć. Jeśli dotarłeś do tego momentu, chciałbym wyrazić moją głęboką wdzięczność za wysłuchanie mojej opowieści i za otwartość na refleksję nad tym, co transcenduje nasze pojęcie rzeczywistości.
Zachęcam Cię do subskrybowania kanału i włączenia powiadomień, żeby nie przegapić żadnych treści tego rodzaju. Twoja obecność i wsparcie są nieocenione. Nie wahaj się zostawić komentarza, dzieląc się swoimi myślami lub doświadczeniem, które wpłynęło na Twoje życie. Chciałbym o tym wiedzieć. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia w następnym filmie.